Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wraz z Alicją i z Ciapkiem. Słuchajcie, ja już ich tak sobie delikatnie tutaj ogarnęłam. Ciapek będzie śpiący, to znaczy już jest śpiący i zaraz pewnie pójdzie spać. Jeszcze, słuchajcie, nie mamy nowego rozdziału, także czekamy cierpliwie. Oczywiście dałam mu tę nową miseczkę. Nie mogę zmienić, słuchajcie, koloru. Jeszcze raz tak sprawdzę, bo chciałam, jak on jadł. Nie, nie można, dobra. No trudno, będzie taka niebieska. To znaczy jest bardzo ładna, tylko akurat tak, tak średnio pasuje nam, prawda, tutaj do wystroju całego domku. E, kochani, e, dopieścimy go, podrapiemy go po brzuszku. E, pisaliście mi właśnie, żebym jak najfajniejsze miała z Ciapkiem kontakty, wtedy on nas będzie słuchał i będzie grzeczny, także spoko.
Oh.
Zobaczcie, już tak wyglądają. Całkiem fajnie, nie? sześćdziesiąt cztery. Mm, a tutaj troszeczkę więcej, no.
Ura bra foma.
siedemdziesiąt cztery Ciapuś ma z Alą, dobra. Pogłaszczemy go sobie troszeczkę. Myślę, że jakiś mały trening by się przydał, prawda?
Oof with
Zresztą brakuje nam towarzystwa.
Shushamas.
Coś się zepsuło. Nie, śmierdzą chyba te już, co?
Abi.
Napraw.
Oh.
Nie wiem, czy mam to naprawiać, czy to się specjalnie znowu zepsuło. <laughs> Słuchajcie, wiecie, wiecie, ciężko tu kurde coś jest zgadnąć. Ja już tak myślałam, żeby pójść właśnie z Tomkiem lub też z Ama...
Ura bra foma.
Jak się nazywa nasza Amanda? Mhm. Aby pójść z Tomkiem lub też z Amandą właśnie do tej, do jakiejś knajpki, knajpki, przepraszam, bo my mamy te kupony i chciałabym je wykorzystać, ale boję się, że te kupony <laughs> właśnie będą również związane z fabułą i znowu pójdę, kurde, i wiecie, jak to jest.
Glurm is your fafa. Glurm. Oh, wolf.
Nie wiem za bardzo, co mogę robić, a czego nie mogę. Dlatego tak, no, czekamy na razie, co tam znowu nam wyskoczy, jaki kolejny cel. Yy, jeśli nam nic nie wyskoczy, słuchajcie, tak sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt, to, kochani moi, pójdziemy sobie trochę poćwiczyć Ciapka. Co prawda on już jest zmęczony, pokaż się. Oj, chyba nie, chyba mu darujemy. Co tam szczekasz na tego pana, Ciapuś? Idź już spać. Albo idziesz ćwiczyć, wybieraj. No, idziesz spać. <laughs> Okej, słuchajcie, no to jak Ciapek idzie spać, no to my sobie skorzystamy, wyczyścimy i wyczyścimy i dopiero się wykąpiemy, tak? Następnie tutaj jest, ja już zaczęłam właśnie z Alą malować fajny obraz, takie koniki, słuchajcie, zdjęcie koni pobrałam i właśnie Ala maluje jednego właśnie z tych koni, o. No słuchajcie, ja już sobie dawno ogarnęłam ale malujemy właśnie ten obraz konika i kurczę, jest już późno dość, bo prawie druga dochodzi.
Południe, a tu jeszcze celu, słuchajcie, ani widu, ani słychu. I teraz ja bym najchętniej gdzieś z nią poszła sobie połazić, no ale nie wiem, czy mogę. Widzę, że tu legowisko wymaga czyszczenia i zaraz się tym zajmiemy. Alicja już tu ogarnęła troszeczkę w łazience właśnie, ale jeszcze tu byśmy musiały zetrzeć siuśki naszego ciapka. I tak zerknę, czy w tej budzie jest czysto. Jest czysto. Dobra. Yy, także tylko to legowisko wyczyścimy i będzie ok. Niech ona na razie jeszcze maluje i czekamy cały czas na ten cel, tak? No zobaczcie, tyle czasu wolnego mieliśmy, ale akurat Ciapul był zmęczony i nie mogliśmy nawet poćwiczyć z nim. A ja tak strasznie, słuchajcie, nie lubię męczyć <laughs> zwierzaków, więc no trzeba było mu się dać wyspać. Zaraz go, słuchajcie, obudzimy. On już jest prawie wyspany, ale tylko dokończ ten obraz i lecimy trochę potrenować, no bo mamy wolny czas nadal. Słuchajcie, Ciapek wstał, dlatego Ala, zostaw już ten obraz. On idzie sobie coś podjeść. Dobra, niech idzie, niech idzie. Yy, I chodźcie, troszeczkę poćwiczymy z naszym ciapkiem. Yy, co byśmy mogli poćwiczyć? On najgorzej chyba tutaj ma z tym, co? Tak, sześćdziesiąt, chodźcie. Yy, tresujemy troszeczkę naszego zwierzaka. Ala znowu walnie mi te śmieci tam. Dobra, później się tym <laughs> zajmę, słuchajcie, jeżeli nie będę tam yy, wracać. Yy, chodź, Ciapek. Ty już dojesz, co? No, spoko, fajnie wygląda. Tu troszeczkę higiena, ale to już go ogarniemy sobie oczywiście na wieczór. Trenujemy, słuchajcie. Mamy ten wolny czas. Mogliśmy go lepiej, co prawda, wykorzystać właśnie, bo mogłam gdzieś pójść z Alicją, ale nie wiedziałam właśnie, czy nagle nam coś nie wyskoczy. Ciapek też był zmęczony, więc musiał spać. No i tak to wyszło. W ogóle, ale strasznie towarzystwa ci brakuje. Czy jak ty z nim ćwiczysz, czy jak ty z nim trenujesz, to podnosi ci się towarzystwo? No nie wiem, już zapomnieliście, co macie zrobić. Chodź tu. No, brawo. Ciapuś. Nie tu miałam. Chciałam Ali sprawdzić, ile ma... O, już skoczyło, zobaczcie, sześćdziesiąt trzy. Tak, żeby miał... Może do siedemdziesięciu, słuchajcie. No zobaczymy, czy nam się uda, jak oni się będą czuli obydwoje. Ej, wiecie co? Już się nie chcę podnosić bardziej. A tyle razy on mi tu przebiegł i nic. A tu? Dlatego teraz jeszcze sprawdzam. Nie, no zobaczcie, widzicie? No tak jak myślałam właśnie, że jak nie potrafię, to nie potrafię, no. Niektórzy tam mi, słuchajcie, właśnie pisali w komentarzach, że mam na to nie zwracać uwagi, bo i tylko go mam trenować dalej. No ale co to da, słuchajcie, jak tu mi się nie podnoszą w ogóle te... No zobaczcie. Tu tylko te, te trzy jeszcze punkciki się podniosły, o te trzy i tyle. No zobaczcie, no to nic nie da. Słuchajcie, także absolutnie ja go nie będę... Jeszcze tu tylko sprawdzę, czy tu się nie podniesie.
No kurde, nie wiem. No bardzo ładnie. No tu się punktacja, zobaczcie, nic nie podnosi. Co prawda, no mu tu rośnie cały czas ten taki wskaźnik niebieski, nie? Może jak to się zapełni całe, to wtedy... No nic, słuchajcie, nic, yy, nic więcej nie zrobił. Nic więcej punktów, słuchajcie, nie nabił.
Hira Wolfum.
Hmm.
Nisa Glee Gla. Ujado Dwam.
No ale bardzo ładnie już mu idzie. Tu jeszcze troszeczkę tak się waha właśnie przy tym. I tak. Nic więcej. Nie, to ja już, słuchajcie, to już sobie daruję, bo to jest bez sensu. Wolę sobie z nim spędzić czas, o właśnie dopieścić go, trochę podrapać go po brzuszku.
Wolfum. Shum.
I wydaje mi się, że to też się nie podnosi, <laughs> słuchajcie, ten wskaźnik.
Woofa Castle.
Tu już też mu fajnie idzie. Dobra, dobra, kochani. Yy, co tu jeszcze byśmy mogli z nim? Baw się w... Może w aport?
Oh.
Patrzcie, mogłam z nim pójść do parku też, nie? No. A może się przejdziemy, bo wkurza mnie to siedzenie w domu, kurde.
Uda Ba Foma.
Czekamy nas na nie wiadomo co. Wieczór się zrobił i już po ptokach. Dobra. Yy, także dzień stracony, słuchajcie.
Rima?
<laughs> Ciapuś przespał cały dzień, niech chociaż się pobawią trochę, niech trochę chociaż spędzą właśnie czasu razem. Bo Ali też się to towarzystwo nabije i tyle.
Rima?
O, jak fajnie. O, jak go zrobiła, nie? <laughs>
Ubam.
Oj, ale, ale.
Rima?
O, przynajmniej się fajnie pobawią. No. Przynosi jak grzecznie, nie?
Rima?
Zobaczcie.
Rima?
Dobra, wystarczy. Jeszcze tylko go właśnie tutaj podrapiesz po brzuchu, bo za to macie bardzo dużo właśnie zawsze tych punkciorów.
Oh, Virgin. Who's your forward roof?
Pogłaszcz i jeszcze raz podrap po brzuszku.
Uda Ba Foma.
Mogłabym go jeszcze uczyć komend, nie? Ale on i tak już się musi, słuchajcie, wystarczająco uczyć dużo rzeczy, więc jakoś tak zawsze mu to daruję.
Ooh, Waru. Pip pip. Ujabana? Ujish. Ah.
Czas tylko dla mnie.
Ooh.
Dokładnie. Może go jeszcze wykąpiemy.
Shushamas.
Chodźcie z nim na spacerek się przejdziemy.
Abi.
Wyprowadź na spacer.
Oh.
I później jak wrócimy ze spacerku, to go wykąpiemy, co? No on się tam wysiusia właśnie na spacerku teraz. Wrócimy, wykąpiemy go i zadbamy o siebie.
Uda Ba Foma.
No i cóż, no i pójdziemy spać. Takie kurde, tak nam przeleciał jakoś dziwnie ten dzień.
Glurm is your fafam.
No co?
Glurm. Oh, wolfum.
Myślałam, że coś wskoczy, kochanie, a tu cały dzień dla nas był tylko i wyłącznie. Mogłam gdzieś pójść sobie, gdybym tylko wiedziała. No ale dobra, nic nie szkodzi.
Ala zmęczona jak nie wiem co. Ale jeszcze wykąpię ciapka, następnie wyczyścisz to jeszcze, Ala. <laughs> Takim jestem wilkiem. Łażę po nocy. Ciapek, słyszałam to. Zobaczcie go. <laughs> Jeszcze musiał wykorzystać ten moment przed kąpielą, no i się wytarzać w tych śmieciorach. Tak, zobaczcie, jak Alicja wygląda, ale to nieważne. Ciapek był najważniejszy. Proszę bardzo, ciapek wygląda wspaniale. A my, słuchajcie, Alą zajmiemy się już rano. Czekajcie, może jeszcze ją tylko wysiusiam? Skorzystaj sobie szybko. Wiem, wiem, jesteś bardzo zmęczona. I śpij w piżamie. Okej, kochani, widzimy się rano. Może wtedy wskoczy jakiś cel. Tajemnice psiej łapy, rozdział siódmy. Teraz dopiero, słuchajcie, zobaczcie, jak późno wskoczył rozdział. A ja zapomniałam tu posprzątać i ja muszę w tym momencie już obudzić Ale, bo tu mi zaczęły karaluchy łazić, czego po prostu nie... Użyj środka, rozdepcz. Użyj środka. Szybko, Ala, chodź. Robactwo w domu nam łazi. <gasps> Co tu się dzieje? Widziałam już wcześniej tego staruszka. Ciekawe, co on tu robi. Ciekawe, co on tu robi. No, <laughs> zobaczcie, jaki my tu mamy syf. A cały dzień mieliśmy wolny, no. I mogłyśmy robić z Alą, co tylko chcemy. Muszę się przekonać, czego chce ten starszy pan. Okej, zaraz z nim porozmawiamy. On do nas dzwoni, a my znowu ze śmieciami, ludzie kochani, zobaczcie. Czekajcie, niech ona szybko to załatwi, co ma załatwić. Dlaczego on tak późno w ogóle w nocy tutaj do nas przyszedł? To jest ciekawe. Podnieś to.
Here,
Mm, podnieś ten śmietnik. Czekajcie, ogarniemy. On tam poszedł. Zaszedł nas od tyłu, słuchajcie. <laughs> I posprzątaj, zostaw jeszcze te karaluchy. Tu szybko ogarnij. Wstyd, kurde, ludzie, no.
Uh, woohoo.
Ja wiem, zaraz z nim porozmawiamy. Weź tylko użyj szybko, no bo jak go zaprosimy do środka, to wstyd będzie, ludzie. Będzie wstyd. Pozbędziemy się ich. Już idziemy, panie. Pan poczeka chwilę. Wyrzuć to. Ala w piżamie tak otworzy, która godzina, druga w nocy, on tak chodzi. Czekaj pan, czekaj pan, już idę do pana. Powitaj. Sima Olgierd Poletko. Słuchajcie, może on przyszedł właśnie w nocy, bo Ala wstała, ja ją obudziłam, nie? Żeby ten posprzątała tam i może dlatego on przyszedł w nocy. Normalnie przyszedłby, jak ona by się obudziła rano. <laughs> No, w tej koszulce. Halo, czy mogę jakoś panu pomóc?
Nie, ale my możemy pomóc tobie. Mm. Ciekawa sprawa. Przyglądaliśmy się tobie i możemy pomóc w rozwiązaniu problemu, który cię trapi. Co takiego? Jak może mi pan pomóc? Dlaczego mi się pan przyglądał? Bo łazisz w tym, w koszulce. A co to ma być? <laughs> Miło, y, Milo i ja jesteśmy dobrymi znajomymi Diany Skówki.
Salama zapo. Eh, Rubilana. Vla, banana se, patona, Taflu.
Milo, Milo, przepraszam, a ja Miło, Milo. Widzisz, cztery lata temu Milo bronił tytułu mistrza psich zawodów w SimCity, gdy Diana i jej kudłaty zwierzak Złotko pokonali nas wynaj- wynajdując drobne uchyb- uchybienie formalne. Mm. Uchybienie formalne? O. Powiedzmy, że Diana zakwestionowała moje sposoby motywy- motywowania...
Ruba seek wam
Czekajcie. Motywowania psa i nakłoniła sędziów, by odjęli mi punkty za stosowanie tak nietradycyjnej metody tresury. Gdy stajesz się jednością z psem, sam stajesz się psem. Hmm.
Ruba seek wam Plaminen. Ruba seek wam Plaminen.
Dziwny gościu. Zdobędziesz zdolność komunikacji ze zwierzęciem na poziomie, który niewielu potrafi osiągnąć.
Ruba seek Worry.
Te pieski się, <laughs> słuchajcie, zapoznają. Co ten dziwny pan chce nam przekazać? Bardzo chciałabym się nauczyć, jak lepiej porozumiewać się z ciapkiem. Zrobił się taki niesforny, że nie wiem już, co mam robić. Okej. Poznać tajemnicę psiej łapy. dwieście pięćdziesiąt aspiracja. Nie wiem, czy damy radę, słuchajcie. Bo się dość źle czuje nasza... Więc zrób to, co ja. O, ale jak się... Za... Zobaczcie, jak ona się czuje dobrze teraz. Momentalnie. W porządku, Olgierd. Dziwne to było, nie? Ona w tej koszulce nocnej. <laughs> Ciapek patrzy, co pani robi. No ja też nie wiem, Ciapuś, co ona robi. <laughs> Ćwiczą jogę. O, cień. To w tej koszulce. <laughs> Dobre, dobre. Może on specjalnie w nocy, słuchajcie, przyszedł. Po tajniacku, nie?
O proszę. O proszę.
Oof proud. Ibia. Ibia.
Jak ona się dobrze poczuła, nie? Ej, to jest niemożliwe. Mam nadzieję, że Ciapek jest gotowy na tę nową technikę szkolenia. Okej. No super, a oni pójdą sobie już? Bo my będziemy musieli Ciapusia, tak? Poddaj Ciapka zaawansowanym technikom. Co się stało? Ala? Kurde, późno. Nie jest późno, tylko jest wcześnie. Patrzę tylko jeszcze, czy bym mogła coś ogarnąć w tym czasie. Yy, zmyj tę podłogę. Yy, napraw to. Kurde, chyba nikt nam tego nie naprawi. Będziemy musiały to same naprawić. Yy, I przebierzemy się i, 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 i co? I jak już będzie właśnie jasno w ogrodzie, idziemy ćwiczyć z naszym ciapkiem. Chcę poczekać właśnie aż ten, wstanie słoneczko. Zaraz wstanie za pół godzinki. Ala się tak nagle dobrze poczuła, słuchajcie, nie wiem dlaczego, ułatwili mi to chyba. <laughs> Ułatwili mi to właśnie, gra mi to ułatwiła, bo się tak fatalnie czuła, a tu proszę. No, jeszcze wyczyści blat, fajnie, nie? Przebierz się w ubranie codzienne, dobra. Y, oni tu jeszcze są? Bo wiecie co, jak tak, oni jeszcze tu są, bo ja tak jej przyspieszyłam to, żeby ona to naprawiła. Rozmawiaj. Nie, bo tu nic z nimi już nie można zrobić. Nie, nie chcę z nim ten, nie chcę go ściskać przyjaźnie. Dlaczego nie ten, nie ma jasno? O której kurde się robi tu jasno? Myślałam, że o szóstej. Hmm. Ala, podejdź tu. Tak, tak, możesz pościelić tam, Muzio. Yy, podejdź tu z ciapkiem, bo ciapek już znowu zmęczony, bo to też taki kurde nocny marek. O, o siódmej się robi, dobra. No, to wspaniale, idealna pora, yy, żeby nauczyć naszego ciapka tego czegoś. <laughs> Czekajcie. Zaawansowana tresura posłuszeństwa. Ale ja nie wiem, czy ja chcę to robić. Słuchajcie, mamy to na serio? Hmm. Zaawansowana tresura posłuszeństwa. Aha. Coś takiego. Po prostu będziesz mu wmawiać, że jest posłuszny, tak?
Shushima. Abi.
<laughs> Coś jeszcze? Okej. Moje dziecko, myślę, że jesteś już gotowa na ten podarunek. O, co tutaj od niego dostaniemy? Słuchajcie, jakbym wiedziała, że to tak będzie wyglądało, czyli że poklepiemy naszego ciapka po, po główce i on się już tego nauczy, to bym to zrobiła dużo wcześniej. Nie czekałabym do, tutaj do świtu, aż wstanie <laughs> dzień, znaczy się. Myślałam, że wiecie, będziemy musieli tu ćwiczyć, z nim coś tam robić i takie tam rzeczy, ale dobra, nic się nie stało, przynajmniej Ala Naprawiła sobie śmieciarkę. To jest takie piękne, muszę to umieścić gdzieś w domu. Co masz? Łapkę jakąś dostaliśmy. <gasps> O Jezu, jaka śliczna obsydianowa łapa. Czego? Yangbu. Kurde, ten gościu jest jakiś taki podejrzany. Takie rzeczy mi tu daje. Mogę na komodzie? Aha, tu nie można na komodzie nic postawić? No co wy. Tu nie. Chciałabym to gdzieś na jakimś stoliku czy coś. Na kominku. Zobaczcie. Trochę będzie zasłaniał obraz. Ale nie szkodzi. Dobra, niech jest. Yy, co tu jeszcze mamy? Mamy poczekać. Ciapuś, co tam? Co się dzieje? Pieski szczekają. Teraz po zakończeniu szkolenia zawsze musisz pamiętać, jak cenna to była lekcja. Tylko dzięki tej technice yy, możemy naprawdę zrozumieć nasze psy. Korzystaj z tej wiedzy dobrze. Obiecuję Olgierdzie, Olgierdzie, tak zrobię. Dziękuję. Ciapuś, co ty chcesz? No dobrze. Okej. Spotkałam interesującego pana o imieniu Olgierd. Zdaje się, że ma coś przeciwko Dianie. Pokazał mi sztuczkę, którą nazwał tajemnicą psiej łapy. Podobno to taki sposób stania na głowie, który pomaga <laughs> lepiej zrozumieć własnego psa. To może brzmi głupio, ale z pewnością działa. Czuję, że teraz Ciapek i ja naprawdę nadajemy na tych samych falach. A, no właśnie, to może on nie był wcale taki zły. I tu, i tu patrzę, słuchajcie, po tych zdjęciach to prawdopodobnie nie miał się pojawić w nocy, ale... <laughs> Ale u nas się pojawił i to było takie super ekstra, słuchajcie, klimatyczne, nie? Bo on tak przyczaił się. No i co my teraz, kochani, będziemy robić? Nic w sumie, pewnie mamy znowu czas dla siebie, dlatego ona yy, niech mi skończy malować. Yy, I ja myślę, że... Czekajcie, możemy coś tu z ciapkiem? Komenda. Ucz. A czy ja teraz, jak... A właśnie, jak kliknę na tę łapkę, oglądać mogę. Tylko. A na siebie jak kliknę, mam coś tam, nie wiem, ćwicz jogę, medytuj. Aha, tylko coś takiego. Dobra, spoko. Kurde, znowu rano i Ciapek znowu jest zmęczony. On tak się, mm, tak się przestawił mi w pewnym momencie. Szybko niech skończy mi malować ten obraz. Sprzedamy, ale jest piękny, szkoda mi go sprzedawać. No nic, to namalujemy sobie jeszcze drugi najwyżej. Później niech sprzeda, słuchajcie, i pojedziemy na jakieś zakupy może. Mm, sprzedaj. Ale zobaczcie, jaki piękny, nie? Śliczny.
Chodź, ale kupimy sobie może jakieś ciuchy znowu. Kurde, no nie ma tak co. Yy, trenowałabym go, ale widzieliście, kurde, tu nic nie daje. Co ja będę go męczyć na siłę? Chodźcie, lecimy. Chodź, Aluś, przejdziemy się gdzieś. Albo yy, wiesz co? Yy, pojedziemy tak, pojedziemy kupić sobie może jakieś ciuchaczki nowe, a później pójdziemy yy, na psią łąkę. Jest coś takiego, nie? Psia łąka, także chodźcie. Nie czekam już w domu. Cały jeden dzień, kurde, przeczekałam, bo miałam czas tylko dla siebie i cały dzień mi minął, a mogłam też sobie gdzieś tam pojeździć, pochodzić i tak dalej. No trudno, jak nam coś wyskoczy, to nam wyskoczy. <laughs> Ala przysypia. Ala nie śpi, bo cię okradną. Słuchajcie, jesteśmy na tej pieskowej łące. O tak to się właśnie nazywa. Jak widzicie, byłam z Alą na zakupach. A czy my się musimy tu zapisać, czy coś? Czekajcie, o co tu chodzi? Bo ja nawet nie wiedziałam, co to jest, powiem wam szczerze. Ta pieskowa łąka. Możemy z tego sobie korzystać? Możemy sobie z tego korzystać, zobaczcie. Ciapuś już jest. Każ się bawić. A tu on będzie potrafił z tego już? Zobaczymy. Byłam na zakupach, ale nie kupowałam samych ciuchów. Słuchajcie, kupiłam za sześć stów też ten, żarcia, nie? Do domu. Nie wiem, czy tam, ile tam nam zostało i tak dalej, więc... <laughs> Ala wymownie, wymownie, słuchajcie, posypała przekreślonymi serduchami z głowy i koniec, kropka. Bo ciapek jeszcze nie ma tego w ogóle chyba. Tutaj. No nie wiem, czy on w ogóle będzie potrafił. Zobaczcie, nie słucha mnie ciapek. A leci, leci. Będziesz potrafił coś z tym zrobić, ciapuś? No nie, nie potrafi, słuchajcie. To chyba jeszcze nie ta pora, jeszcze nie ten czas. No to tu chodź się pobawić. Tu potrafisz, co? Zobaczcie, tu jeszcze coś takiego będziemy mogli... O, nie wiedziałam. Ja myślałam, że to pieskowa łąka, wiecie, że tu może jakieś będzie, nie wiem. Taki sobie, taki plac zabaw dla psiaczków po prostu. A tu nie, tu... Tu są takie tereny właśnie do ćwiczeń. No nic, ciapuś już nie podnosi. To pieś podrap po brzuchu, daj mu przysmaczka. No nic, kochani, będziemy wracać chyba do domu, tak mi się wydaje. Mm. I jeszcze raz go podrap po brzuszku. Ciapek, jak ty się czujesz? Pokażcie go. No, bo on jest zmęczony. Mógłby się jeszcze tutaj gdzieś wysiusiać, nie? <laughs> Mógłby się tu jeszcze gdzieś wysiusiać. A jak ci dam tak? Wyprowadź go na spacer? Dobra, to wyprowadzimy go sobie tu jeszcze na spacerek i wracamy do domu. Tu jest ten sędzia, ale no nie możemy żadnego, słuchajcie, yy, wykonać działania aktualnie z nim, także spoko. M- może tu będą te zawody takie ostateczne, bo widzę, że tu są poustawiane właśnie te wszystkie Mm, te wszystkie właśnie już y, z dostępnych, możliwych y, przeszkód. Chodźcie na ten spacerek, jeszcze z nimi on się wysiusia i my wracamy do domu. Która jest? Czwarta dochodzi. Ja myślę, że spokojnie ogarniemy sobie w domku naszą Alę i nie wiem, czy nam wskoczy ten nowy rozdział, czy nie. <laughs> Słuchajcie, zobaczymy. Ale myślę, że to już ten nowy rozdział właśnie zostawimy sobie na następny odcinek. I wróciliśmy do domu. Żadne niespodzianki tu na nas nie czekają? Chyba nie, słuchajcie. <laughs> Mamy coś w skrzynce? Też nie. Ciapek, proszę się sobą zająć. Tu w miseczce masz co jeść. Ala korzysta. A w sumie wiecie co ona nie potrzebuje? Aha, idziesz, no, zakupy idzie ten odnieść do lodówki. Yy, wiecie co, zrobimy tak. Chodź Ala, najpierw cię ten, oczywiście najważniejsza sprawa, zaprojektujemy ci ubranie i piżamę też jej kupiłam, także chodź. No chodź Ala, chodź. Od razu to zrobimy szybko, wykąpiemy cię, może jeszcze coś zjeść, zjesz, a jak nie, to yy, no to ten, rano sobie coś zje, nie? Dobra, niech ona się szybko wykąpie. O taką jej kupiłam z takimi sandałkami. Ona też jest bardzo krótka, ale wiecie co, akurat ta jakoś tak jej pasuje, bo tamta była chyba na obcasach, nie? I to tak wyglądało dziwnie, taka krótka sukienka na obcasach. A ta akurat fajnie wygląda, ma takie sandałki i też ma jakiś tam naszyjnik. Yy, Ala się kąpie, słuchajcie, i, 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 i... Nie, tu chciałam, jeszcze niech zje. Nie wiem, czy mnie uśnie przy tych swoich zapiekankach. <laughs> Weź talerz, moja droga. Słuchajcie, kochani, bardzo spokojne te dwa dni. Wyjątkowo. Hmm. Mało się działo. No jedynie ten gościu był, nie? Co nas odwiedził właśnie i ten y, nauczył nas y, tego jakiegoś tam, nie wiem, zrozumienia naszego psa. <laughs> Dobra, Ala wcina i kochani, no i kładzie się spać, bo ona tutaj na ostatnich nogach. Ja myślę, że nowy rozdział wskoczy nam w nocy, bądź też nad ranem. Dlatego, co ja zrobiłam? Aha, dobra, już, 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 już włączam. I śpi w piżamce. Dlatego, moi drodzy, zaczniemy sobie właśnie następny odcinek od, od rana. O, jest dopiero ósma, a ona już taka zmęczona. No trudno. Takie intensywne dwa dni miała. Mm. <laughs> Chodź, Alicjo, moja droga. Odprowadzimy ją, słuchajcie, do łóżka. Ona się przewróci już chyba, co? Coś tu mi się wydaje. Pi- nie, pilna potrzeba energii. Yy, dobra, kochani, to cóż, my się z wami żegnamy. O taką piżameczkę jeszcze kupiłam też fajną. Yy, kochani, my się z wami żegnamy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Gdzie jest mój Ciapulo? Ciapulo też śpi. O właśnie, fajnie, że go przestawiłam, że udało mi się go przestawić, żeby spał w nocy, chociaż on i tak zaraz pewnie wstanie i znowu będzie to samo. Kochani, ja się z wami żegnam. Mm, przesyłam wam buziole i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!